Gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, próżną byłaby nasza wiara. Przekazał nam tę prawdę święty Paweł. Dzisiaj możemy się zgromadzić tu, w tym miejscu, w owej wierze, że Chrystus zmartwychwstał, że Chrystus żyje, że Chrystus to nadzieja nasza, jedyny Odkupiciel człowieka i ludzkości, podejmujący z woli Ojca misję poszukiwania człowieka, tego, który gdzieś się zagubił w grzechu pierworodnym i jego skutkach, człowieka, który błądzi po drogach tego świata i często ulega mirażom, jaki świat potrafi przedstawić człowiekowi na łatwe, lekkie, beztroskie życie. Chrystus zmartwychwstał, Chrystus żyje. To prawda, którą przez ponad tysiąc lat głosi Kościół na polskiej ziemi, w której nabierają siły i mocy minione i współczesne oraz następne pokolenia będą w tej mocy uczestniczyły, w mocy zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Głosi to Kościół. Kościół Święty, Matka nasza. A Kościół Święty cieszy się hierarchicznym przedstawieniem wobec świata. Jest Chrystus, Jego głowa. W imieniu Chrystusa pełni tę misję Ojciec Święty, dziś Franciszek, ale są też apostołowie, kardynałowie i biskupi, są też ustanowieni przez biskupa mocą Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego, jedynego arcykapłana, kapłani i diakoni.
którzy przez swoich biskupów zostają posyłani do konkretnych wspólnot parafialnych, w których uobecniają Jezusa Chrystusa poprzez głoszenie Słowa Bożego, poprzez sprawowanie liturgii eucharystycznej w szczególności, ale także i sakramentów świętych. Każdy kapłan z ludzi wzięty, do ludzi też jest posłany. W tym środowisku parafii łepnowskiej znana jest rodzina Kiełczewskich. I to, co jest takie niezwykłe, sporządzone przez opatrzność Bożą, że w tej rodzinie Pan Bóg spojrzał łaskawie na trzech młodych chłopaków, na grunt których serc skierował zasiew powołania, powołania do kapłaństwa. Wacław, Tadeusz i świętej pamięci dziś tu, przy którym jesteśmy, Ryszard. Usłyszeli wezwanie Pana i z pewnością wspomagani przez pobożnych rodziców i rodzeństwo wzrastali w tym powołaniu, każdego dnia dając na nowo odpowiedź: Panie, oto jestem, poślij mnie. I tak się stało. Historia powołania księdza Ryszarda związana jest także z jego narodzeniem w dniu dwudziestego czwartego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku tu w Łopiennie. W latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt pięć był alumnem Prymasowskiego Wyższego Seminarium Duchownego w Gnieźnie. Święcenia diakonatu przyjął dziewiętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku w katedrze gnieźnieńskiej z rąk biskupa Lucjana Bernackiego, a kapłańskie święcenia piątego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku z rąk prymasa tysiąclecia, dziś błogosławionego Stefana kardynała Wyszyńskiego.
Jako wikariusz pracował we wspólnotach w Mogilnie, w Gnieźnie, w Farze i Bydgoszczy, w kościele Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, tradycyjnie zwany Klaryskami, a później w Świętej Trójcy, jako duszpasterz akademicki. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt piąty osiemdziesiąt szósty był proboszczem parafii Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski w Brzozie przy Łękach podbydgoskich. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt szósty do dwa tysiące jedenaście proboszczem parafii Świętego Wojciecha w Bydgoszczy. Stamtąd przeszedł w stan spoczynku. Ostatnie lata spędził w archidiecez-, w archidiecezjalnym Domu Księży Seniorów w Gnieźnie. To pokrótce chronologiczny życiorys kapłańskiej posługi, kapłańskiego życia świętej pamięci księdza prałata Ryszarda. Ale trzeba dodać jeszcze, że nie był on przeciętnym kapłanem. Został zauważony przez swoich przełożonych i od dwudziestego czwartego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku był kapelanem Jego Świątobliwości. Wcześniej studiował teologię pastoralną i liturgikę na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim świętego Jana Pawła drugiego. Tam uzyskał tytuł doktora. Był wykładowcą liturgiki w Seminarium Zgromadzenia Ducha Świętego w Bydgoszczy oraz u księży Pallotynów. Pełnił urząd dziekana oraz służył w Archidiecezjalnej Komisji Liturgicznej. Zapamiętany został jako szczególny kapłan kultywujący Eucharystię, zakochany w obecności Jezusa Chrystusa w liturgii, szczególnie liturgii eucharystycznej. Spotykano go w każdą bodaj pierwszą niedzielę miesiąca na adoracji, uroczystej adoracji Najświętszego Sakramentu.
gdzie w gronie swoich parafian, często nielicznym gronie, sam trwał przed Jezusem Chrystusem eucharystycznym, wypraszając z pewnością potrzebne łaski dla swego duszpasterzowego powołania, przeznaczenia i misji, ale przede wszystkim wypraszał drogę Jezusowi Chrystusowi do serc i umysłów swoich parafian. Kochał liturgię. I choć był bezkompromisowy w swoich postanowieniach i orzeczeniach, to ta miłość do Jezusa Chrystusa zawsze prowadziła go ku człowiekowi, któremu służył, jak tylko potrafił. Służył w drodze do Boga, w drodze do zjednoczenia z Nim, w drodze do zbawienia. I dzisiaj nasza obecność jest uwielbieniem przede wszystkim Boga w osobie Jezus, w osobie księdza Ryszarda, za te wielkie rzeczy, które czynił przez jego posługę w poszczególnych parafiach przed chwilą wypowiedzianych. Dziękujemy Panu Bogu za dar jego życia, za to, że Pan Bóg znalazł w nim odpowiedni grunt, na którym mogło spocząć to zaproszenie: pójdź za mną, i wydać kolejne owoce przygotowania do kapłaństwa oraz podjęcia misji samego Jezusa Chrystusa wobec ludu Bożego w Kościele Świętym. Dlatego też często nazywany jest w tradycji Kościoła kapłan Alter Christus. To, co słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, że w życiu chrześcijanina, a tym bardziej w życiu kapłana, wszystko, co myśli, co czyni, co planuje, co jest treścią jego życia, spełnia przed Jezusem Chrystusem i wraz z Jezusem Chrystusem w świecie, w którym przyszło mu egzystować.
Dziękujemy Panu Bogu za te msze święte, które sprawował, za wygłoszone homilie, kazania, za posługę w sakramencie pokuty, sakramencie miłosierdzia. Dziękujemy Mu za wszystkie chrzty święte, których udzielał swoim parafiom, parafianom i nie tylko. A w ten sposób pełnił misję samego Jezusa Chrystusa w kapłaństwie, w którym został obdarowany i przez to budował wspólnotę, wspólnotę, której na imię Kościół Święty, wspólnota ludu Bożego. Dziś te prawdy zostały jakby przysypane popiołem, popiołem tego świata, przyćmione także i w świadomości i myśli ludzi Kościoła, ludzi ochrzczonych, którzy często nie wiedzą, gdzie Rzym, a gdzie Krym. Często hołdują temu zawołaniu: Pan Bóg tak, Kościół nie. Nie da się iść do Pana Boga bez wspólnoty wiary, jaką jest Kościół Święty, ustanowiony przez Jezusa Chrystusa, jedynego arcykapłana i odkupiciela człowieka. Dziękujmy Panu Bogu za każdego kapłana, którego do nas posyła. Święty Franciszek, zacytowany przez świętego Jana Pawła drugiego w jednym z listów na Wielki Czwartek do kapłanów w roku bodajże franciszkańskim, skreślił takie słowa: Chciałbym, aby przy mojej śmierci był jakikolwiek kapłan, który będzie miał władzę podniesienia ręki i wypowiedzenia tych słów sakramentalnych: ja odpuszczam Tobie grzechy w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Mamy w zasięgu ręki kapłanów, Mamy w zasięgu ręki konfesjonały, w których posługują kapłani mocą Jezusa Chrystusa, miłosiernego, przebaczającego. I zagląda, tak po ludzku mówiąc, w nasze wspólnoty widmo braków powołań, braku kapłanów. Prośmy więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Ale nie tylko prośmy, lecz przez swoje zbliżanie się do Jezusa Chrystusa otwierajmy swoje serca, swoje umysły, aby budować takie środowisko, w którym rzeczywiście zaproszenie Jezusa Chrystusa będzie mogło paść na sprzyjający grunt serca i umysłu młodego człowieka zatopionego w modlitwie, zatopionego w sakramentach świętych, zatopionego po prostu w Jezusie Chrystusie. Amen.
Kto wierzy we mnie, choćby i umarł, żyć będzie. A każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki.
Nie. Wypełniając chrześcijański obowiązek pogrzebania ciała ludzkiego, z wiarą błagajmy Boga, dla którego wszystko żyje, aby ciało naszego brata, księdza prałata Ryszarda, wskrzesił w chwale i powołał go do społeczności świętych. Prośmy o to w cichej modlitwie. Nasz Pan Jezus Chrystus powiedział: Ja jestem zmartwychwstanie i życie, kto wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Ożywieni tą wiarą módlmy się wspólnie do Zbawiciela za naszego brata.
Jezu, Ty płakałeś nad śmiercią Łazarza. Pociesz tych, którzy płaczą nad śmiercią księdza Ryszarda.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jezu, Ty wskrzeszałeś zmarłych do życia. Obdarz naszego brata życiem wiecznym.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jezu, Ty obiecałeś zbawienie pokutującym. Wprowadź naszego brata do nieba.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jezu, Ty obmyłeś naszego brata wodą chrztu i w sakramencie bierzmowania obdarzyłeś go Duchem Świętym. Przyjmij go do grona swoich wybranych.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jezu, Ty posilałeś naszego brata najświętszym ciałem i krwią swoją. Daj mu udział w uczcie Twojego królestwa.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jezu, Ty widzisz, że cierpimy z powodu śmierci naszego brata. Daj nam pociechę płynącą z wiary i umocnij w nas nadzieję życia wiecznego.
Wysłuchaj nas, Panie.
Zjednoczeni z wszystkimi wiernymi, którzy nas poprzedzili do wiecznej Ojczyzny, módlmy się, jak nas nauczył nasz Zbawiciel. Ojcze nasz,
Któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Wszechmogący Boże, Ty przez śmierć krzyżową Twojego Syna Jezusa Chrystusa zwyciężyłeś śmierć naszą, a przez Jego chwalebne zmartwychwstanie przywróciłeś nam życie nieśmiertelne. Wysłuchaj nasze prośby za Twojego sługę, kapłana Ryszarda, który umarł w Chrystusie i z ufnością oczekuje zmartwychwstania. Spraw, aby kapłan Ryszard, który na ziemi poznał Ciebie przez wiarę, nieustannie chwalił Cię w niebie przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Niech was błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, wszelkiej pociechy, który stworzył człowieka i dał wierzącym nadzieję zmartwychwstania.
Amen.
Niech Bóg udzieli żyjącym przebaczenia grzechów A wszystkim zmarłym światła i pokoju. Niech nam da szczęśliwe życie wieczne z Chrystusem, który prawdziwie zmartwychwstał. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech Bóg da Tobie pić ze źródła wody życia. Prochem jesteś i w proch się obrócisz, ale Pan cię wskrzesi w dniu ostatecznym, żyj w pokoju.
W godzinie pogrzebu ksiądz Wojciech Szukalski odprawia mszę świętą w Łażynie, w miejscu narodzin błogosławionego Czesława Jóźwiaka. Miejscowość ta należała do parafii w Brzozie, gdzie ksiądz Ryszard posługiwał w latach osiemdziesiąt pięć osiemdziesiąt sześć. Bóg zapłać wszystkim za modlitwę w kościele na cmentarzu, za ofiarowane komunie, za msze, za kwiaty, za znicze, za to, że wypełniamy ten uczynek miłosierny co do ciała umarłych pogrzebać i co do duszy modlić się za zmarłych. Dziękuję księdzu prałatowi, dziekanowi Andrzejowi Kłosińskiemu, dziekanowi dekanatu Bydgoszcz trzy za przewodniczenie liturgii i wygłoszenie homilii. Wspomniał o tym, że trzech braci odczytało drogę powołania kapłańskiego. Jak sięgam pamięcią, jeszcze bracia czerwińscy pracujący w diecezji bydgoskiej też we trójkę odczytali drogę powołania. Zawsze czas pogrzebu jest czasem modlitwy o nowe powołania kapłańskie, zakonne i misyjne. Czynimy to Wigilię odpustu w Katedrze Bydgoskiej Matki Bożej Pięknej Miłości, kiedy dziś wieczorem zgromadzą się kapłani, jak zawsze na nieszporach. Przez wiele lat ksiądz Ryszard przecież w nich uczestniczył. Przez wstawiennictwo Matki Bożej módlmy się o nowe powołania. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Matko Boża Pięknej Miłości, wychowawczyni powołań kapłańskich i zakonnych, módl się za nami. Spocznie za chwilę obok swojego brata Tadeusza, którego pogrzeb odbył się czternaście lat temu, i brata kapłana Wacława, który spoczął osiem lat temu. Rodzinę Kapłanów, delegacje, siostry zakonne są proszone na spotkanie przy stole w Janowcu, w Simie, ulica Krótka jeden. Jadąc na Żnin, za blokiem po prawej stronie będzie drugie Dino w Janowcu i naprzeciw Dina znajduje się ta restauracja.
Złożymy ciało naszego brata kapłana Ryszarda w grobie. Ponieważ Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy z umarłych i odnowi nasze śmiertelne ciała na podobieństwo swojego ciała uwielbionego, ufamy, że wskrzesi ciało naszego brata kapłana Ryszarda, gdy przyjdzie w chwale.
Witaj, Królowo, Matko
Matko litości, nasza nadziejo, życia słodkości, witaj Maryjo, Matko jedyna, Matko nas ludzi, Salve Regina. Nędzne my dzieci, Ewy wołamy, do Ciebie, Matko, z płaczem wzdychamy. Niech nas pomaga Twoja przyczyna, na tym padole, Salve Regina. O pośredniczko, rzuć swe wejrzenie, łaskawie na nas przyjmij westchnienie. Pokaż nam, Matko, swojego Syna w górnej krainie, Salve Regina. Pokaż nam, Matko, swojego Syna w górnej krainie, Salve Regina.
Prośmy naszego Zbawiciela, aby pobłogosławił krzyż, który wznosimy na grobie jego służe, sługi kapłana Ryszarda. Panie Jezu Chryste, Ty pocieszałeś ludzi opłakujących śmierć Twoich bliskich i obiecałeś, że każdy, kto wierzy w Ciebie, choćby i umarł, żyć będzie. Wejrzyj na nas modlących się za duszę świętej pamięci kapłana Ryszarda, który odszedł do wieczności.
Pobłogosław te kwiaty, pobłogosław ten krzyż, które złożymy na jego grobie jako znak łączącej nas miłości i wdzięczności za dobro, które spełnił na ziemi. Pobłogosław także te lampki i znicze, które zapalimy jako symbol naszej modlitwy o, odpuszcze-, o dopuszczenie go do wiecznej światłości. Spraw, niech te świeże kwiaty i płonące światło przypominają wszystkim nawiedzającym jego grób, że wierzymy w spotkanie z Nim w radości i światłości bez końca, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Dobry Jezu, a nasz Panie.
Daj mu wieczne spoczywanie.
Dobry Jezu, a nasz Panie.
Daj mu wieczne spoczywanie.
Dobry Jezu, a nasz Panie.
Daj mu wieczne spoczywanie.
Niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Amen.
Amen.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.